Siema, witam was w kolejnym vlogu. Witōm was z tego larma. Niy wiym, czy to dzisiej słychać, ale możecie ujrzeć. Także co jŏ robiã? Ściepujã zboże. A tu na razie sie samo ściepuje. Idymy ôbejrzeć, jak tam na dyrku wyglōndŏ. Niy widać, bo je pełno kurzu, ale już coś trocha je. Tu żech niydŏwno robiōł nowy wōzek do tego silnika, bo stary spierdzieliły torniki. Solidny, wytrzimały, mōm nadzieja, że mie przeżyje. A teroz założã kamera w mocowanie. Niestety niy umiã tyj przyczepy dźwignōńć, znaczy umiã jã dźwignōńć, ale wtedy niy bydzie szło do dmuchawy z nij sypać. Bo dmuchawa je za wysoko, a przyczepa za nisko, proste. I tak je lepij niż kiedyś, bo kiedyś w tyj przyczepy niy było zsypu i trzeba było wszystko abo wiadrym, abo łopatōm ściepać przez burta. A teroz już je trocha lekcij, bo to samo wyleci przez dziura. Ciynżki tyn jynczmiyń. Chciołech bardzij ôtworzyć dmuchawa, żeby wiyncyj leciało, szybcij leciało, to zarŏz sie zapychać zaczynało. A tam pisali niykerzy w kōmyntarzach, że na tyj przyczepie niy ma wiyncyj niż 3 tōny. Na pewno, na bank. Resory sie ôgły w drugõ strōnã, ôprzyły sie ô ôdboje, a traktor dwie przyczepy za stodoła mioł bieda wyciōngnōńć. Myślołech, że sie zakopie. No i to na pewno było na przyczepie 3 tōny.
Ale wiadōmo, internetowi specjaliści wiedzōm wiyncyj. Wiedzōm dokładnie, w jakim regiōnie Polski i jakŏ ôdmiana mŏ ciynżar. Także trocha zajmie mi ściepanie tego. Bo niy idzie bardzij ôtworzyć, no. Już mōm wiynksze koło pasowe na silniku, żeby pryndzyj ôbroty szły. Raczyj, wrōć, mniejsze. Ja, wiynksze ôd ôryginału, a mniejsze ôd tego, co było kiedyś. Bo te, co było kiedyś, jak dmuchało sie, to normalnie wybierało tynk ze ściany. To niy wiym, czy to słychać w telefōnie, ale słychać tak, jakby falami to brało, niy? Że trocha spadnie do dmuchawy i zaś sekunda przerwy i zaś spadnie, niy? Taki pulsujōncy dźwiynk, niy? To znaczy, że ta dmuchawa już idzie na praktycznie maksymalnym obciążyniu. Jakbych bardzij puścił, to sie zatkŏ. Maksymalne obciążynie to idzie puścić przi owsie. A w tej chwili idzie praktycznie tak jak przi dmuchaniu pszenicy.
Zresztą to czuć na łopacie ciężar. Mioł 12,5% wilgotności, tak że fajnie. Ciepły niy je, bo jak nogami w nim chodzã, to czujã, że je zimny. Tak że je okej. Dobra, naciepŏłech se tu, muszã iść tam na wiyrch ôbejrzeć. Bo czasami było, że sie jakŏś ruła rozłōnczy i potym to leci tak, jak niy miało być. Wy i tak nic na pewno niy widzieliście. Gorąco. Dzisiej jedna przyczepa, jutro drugŏ przyczepa, bo to trzeba dmuchać na drugij taryfie, czyli ôd 13 do 15. Bo tyn ôd nich śmiyszny limit 3000 kilowat to jŏ już wykorzystoł. Abo właśnie sie kōńczy. Tak że dmuchōm na drugij taryfie, bo wtedy je za pōł cyny.
Ôstatnio tu z tego ôrzecha poôbcinołech gałynzie, bo już mi to wisiało aż tak, że pōmału niy szło drzwi z garażu ôtworzyć. Wziōnłech siekiera i ôdrōmbołech trocha tych gałynzi z przodku je. A chyba w zimie ôgola go do kōńca, niych zaś rośnie ôd nowa. To je take drzewo, z kerego pozyskuja ôpał. Ô. Flaszeczka, trzeba sie napić. Ô. Do ciynia styrczyć, żeby sie niy nagrzoło. <laughs> Niy lubia ściepywać jynczmiynia, bo te farfocle wszyndzie fiurgajōm i potym to gryzie. Ftoś mi tam napisoł ôstatnio pod vlogiem ze słōmy, że jynczmiynnŏ słōma niy ma dobro do ścielynia. Ftoś mi to wyjaśni czymu, bo zawsze niōm ściela i jakoś nic sie niy stało.
Ô, silnik sie stabilnie trzimie na nowym wōzku. Elegancko. Niy wiym, czy to bydzie widać, ale stary wōzek leży tam. <laughs> Na hałdzie drzewa do ciyńcia, na ôpał Geratowi przeszkadzŏ. Ej, daleko niy mŏsz, możesz przijechać porzezać. Mie sie w życiu niy nudzi. Jak znojda czas, to i to bydzie zrobiōne. Niykerzy myślōm, że to tak łatwo samymu na gospodarce. Ale co se niy pomyślicie, ôd bramy do za stodoły, w gōra i w dōł, wszysko musza jŏ zrobić. No i w boki tak samo. I to niy tak jak u wiynkszości, że gnōj wywalnie traktorym i przywiezie paszowozym i nasypie do żłobu. Jŏ to musza zrobić ryncznie. I niy, żebych narzekoł, po prostu je jak je. I wiym, że tego niy przeskocza i że raczyj niy zainwestuja tak, żeby było lepij, bo niy ma z czego na takij gospodarce. Trza sie cieszyć tym, co sie mŏ. I tak jestech potyntatym przecież, bo nasz minister rolnictwa powiedzioł, że 50% rolnikōw mŏ do 5 hektarōw. A jŏ mōm tela pola, co za trzech takich rolnikōw. Małe gospodarstwo tyż żech niy ma, bo małe gospodarstwa mogōm dostać dofinansowanie, ale jŏ przekraczōm razy trzi wartość małego gospodarstwa, wiync jŏ niy ma małe gospodarstwo. 15 hektarōw to je potyntat ziymski. Takie pierdzielynie. Ô.
Żałuja, że niy zrobiłech se dwōch scypōw. Jedyn na zadku, drugi na przodku i wtedy by sie no zjechało niżyj i byłoby mniyj ciepania. A, i spadła aż na sam dōł. No szlag mie trefi. Flaszki mi sie rozwaliły. Porażka. Chwila ôdpoczynku. Teraz na chwila poleci i se idzie siednyć. Przi staryj dmuchawie, co kiedyś miołech, to jeszcze była ôd ôjca, to była dmuchawa samoróbka. I przi takij dmuchawie to sie 3 godziny takõ przyczepa ściepowało. A ta dmuchawa kupiōłech 2 lata tymu, bez porōwnania inno robota.
Jak na patelni. U nas pomału rzepaki dochodzą, ale pszenica jeszcze daleko. Jeszcze te ziarno jest całkiem miękkie. Normalnie w zeszłym roku to chyba 1 sierpnia było koszone. W tym roku raczej może się nie udać. Wszystko ok, nie widać, żeby jakaś coś leciało. Tu troszkę pod dachem wyskakuje, bo tam nie ma... No, przestrzeń tam jest między dachem a murem. Nie wiem, czy dobrym pomysłem byłoby to wypełniać, czy by nie potem nie próbowałoby mi dźwigać dachu po tym. Bo teoretycznie szłoby tam zapiankować, nie?
No. I tak se to leci. Dobra, niy bydã was już zanudzać. Może coś dodōm jeszcze jutro, może niy. Jak bydzie, to trzimajcie sie do nastympnego razu. I cześć. Hej.